Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy faryzeusze posłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, człowiek zawsze był, jest i będzie religijny. Zawsze szukał, szuka i będzie szukać swojego Stwórcy, ale nie zawsze tak naprawdę chce go znaleźć. Czasem sam tworzy religię według własnych upodobań i dla własnych celów. W historii możemy spotkać religie, które nauczają niestety, że w imię wiary w Boga można czynić krzywdę drugiemu człowiekowi, a nawet go zabić. Popatrzmy chociażby na islam i pojęcie dżihadu, świętej wojny. Żydów i chrześcijan można, nawet trzeba zabijać. Pojęcie grzechu według wyznawców islamu, a przynajmniej tych radykalnych, dotyczy więc tylko win wobec wyznawców islamu. Wobec niewiernych grzech nie obowiązuje. Jakby to mogło wyglądać w naszym świecie? Pomyślmy chwilę. Jeżeli sklep prowadzi niekatolik, to mogę go okraść? Oczywiście, że nie mogę go okraść. Są także religie czy filozofie do tego stopnia uduchowione, a przynajmniej tak wydaje się wyznawcom, że wymiar cielesny, ludzki uważany jest za coś gorszego. W Kościele była kiedyś herezja gnostycyzmu. Gnostycy utożsamiali świat materii ze złem, świat ducha z dobrem. Zbawienie było według nich przeznaczone dla wybrańców, dla dusz bezgrzesznych i czystych. Uważali, że dzięki wiedzy, którą posiedli, są kimś lepszym od innych, od tak zwanych, jak to nazywali, nieoświeconych. Najsłynniejszym gnostyckim systemem religijnym był manicheizm. Gmina manichejska podzielona była na dwie grupy: elity wybranych, doskonałych oraz większą grupę tak zwanych słuchaczy. Ale tu rodzi się pytanie, według jakich zasad wybierano tych tak zwanych oświeconych? Kto tym decydował? Zapewne jakiś konkretny człowiek. Co to znaczy? Co znaczyło dla niego dusza bezgrzeszna i czysta? Można złapać się za głowę, tak naprawdę. Można złapać się za głowę. Nie takie jest nauczanie Jezusa w Ewangelii, nie takie jest nauczanie we wspólnocie uczniów Jezusa, nie takie jest nauczanie Kościoła pierwszych wieków. Dzisiaj wiele negatywnych przykładów znajdziemy chociażby w sektach. Wybrani i doskonali są członkowie sekty, a wszyscy pozostali są skazani na zagładę i wieczne potępienie. Słyszymy tak chociażby u świadków Jehowy. Jak w takim razie być wiernym Bogu? Jak zachować prawdę? Prawdę objawioną, nie zmieniając jej według własnych upodobań i dla własnych korzyści. Receptę podaje nam dzisiejsza Ewangelia. Zobaczcie, do Jezusa przychodzi sfrustrowany młody człowiek, zagubiony w żydowskim prawie. Ma problem. Wcale mu się nie dziwię. 613 przykazań w ramach rabinackiej interpretacji dekalogu. Jak to zapamiętać? 365 zakazów i 248 nakazów. Żartobliwie można by powiedzieć, sam Pan Bóg miałby problem, aby w tym wszystkim się połapać. W takim rozdrobnieniu nawet człowiek dobrej woli nie jest w stanie wszystkich praw poznać, a co dopiero zachować w codziennym życiu. Jezus sprowadza w odpowiedzi wszystkie przykazania do dwóch najważniejszych: miłość Boga i miłość bliźniego. Tak jakby mówił, wiesz co, zacznij od miłości. Ona poprowadzi cię we właściwym kierunku, ale abyś miał świadomość, co znaczy tu i teraz kochać Boga, kochać bliźniego oraz abyś był ukierunkowany na te dwa najważniejsze przykazania, potrzebna jest ci specjalna busola. Te dwa podstawowe przykazania powinieneś poprzedzać jeszcze jednym, generalnie pierwszym i niezwykle istotnym, z którego może zrodzić się prawdziwa wierność miłości Boga i drugiego człowieka. Brzmi ono: słuchaj, słuchaj Izraelu.
To jest pierwsze i najważniejsze, słuchać Boga. I to jest nie tylko pierwsze i fundamentalne przykazanie, ale jest to istota ludzkiego powołania i początek takiej prawdziwej więzi z Bogiem. Słuchanie Boga mówiącego do człowieka, objawiającego się temu człowiekowi, oświetlającemu w objawieniu to, kim jest Bóg dla człowieka, czego oczekuje od niego, kim jest sam człowiek w oczach Boga i kim jest każdy bliźni żyjący obok nas. Dopiero wówczas, gdy zaczniemy naprawdę wsłuchiwać się w głos Boga, gdy zaczniemy rozmawiać z Nim, zaczniemy rozumieć, że twarz Boga odbija się w twarzy każdego człowieka i że pragnie dla każdego z nas tego, co najlepsze, że kocha i chce być kochany, kocha i chce, abyśmy my również kochali Jego i siebie nawzajem. Ludzie Starego Testamentu mieli taką piękną praktykę. To przypomnienie Słuchaj Izraelu było recytowane rano i wieczorem, było haftowane na brzegach szat, było wypisywane na futrynach drzwi, wreszcie pisane na małych zwojach i nawet przymocowywane do głowy i rąk na czas podróży, aby nigdy o nim nie zapomnieć. Warto byłoby wrócić do tej praktyki dzisiaj i pamiętać o tym, że Pan Bóg chce mówić do mnie każdego dnia i bardzo często chce prostować moje życiowe ścieżki, właśnie mówiąc do mnie o tym, co mogę i powinienem uczynić. Wróćmy do przykazania, które śmiało możemy nazwać najważniejszym. Jezus daje nam dzisiaj do zrozumienia, że najważniejszym przykazaniem jest miłość. Wszystkie praktyki, przestrzeganie zasad, wykonywanie posługi religijnej bez głównego przykazania, czyli przykazania miłości, są pozbawione sensu, są bez wartości. To przykazanie jest na szczycie nie dlatego, że znajduje się na początku listy, ale dlatego, że ma być w sercu człowieka, a z tego serca ma dopiero wypływać w świat i tworzyć dobro i uczyć miłowania u każdego człowieka. Jedyna nowość w nauczaniu Jezusa polega na tym, że te dwa przykazania miłości Boga i bliźniego muszą być nierozłączne. Dlaczego powinny być nierozłączne? Dlatego, że pokazują Ta nierozłączność pokazuje prawdę o człowieku, bo może być tak, że człowiek przekracza próg kościoła, myśli, że niczego mu nie brakuje, jest ze swej natury pobożny, ale tak naprawdę wszystkiego mu brakuje, bo brakuje mu miłości, serdeczności, dobroci i życzliwości wobec bliźniego. Jeżeli ktoś uważa się za wierzącego, a nie stara się prawdziwie miłować drugiego człowieka, kimkolwiek by on był, nawet księdzem, to pojawia się uzasadniona wątpliwość, czy ten człowiek naprawdę wierzy w Boga. Ostatnio przyszedł do mnie mój przyjaciel, ksiądz, i mówi: słuchaj, chyba zrezygnuję z bycia proboszczem w mojej parafii. Ja pytam, co się stało? On mówi: nie wytrzymam. Wiesz, ile jest nienawiści w tej parafii. Są jakby dwa ugrupowania polityczne. Jedno występuje przeciw drugiemu i co 2 tygodnie przychodzą na zmianę do mnie i przekonują mi, że powinienem tą drugą część prawie że wyrzucić z kościoła, a przynajmniej ich nie chwalić, z nimi się nie spotykać i w ogóle. I tak mówię sobie, no to jest straszne. Nie ma w tych ludziach miłości. Jak prowadzić taką parafię? Serdecznie mu współczuję. Moi drodzy, oby nikt nigdy nie poddał wątpliwość mojej i twojej wiary ze względu na nasze postępowanie, na nasz brak przebaczenia bliźniemu, ze względu na nasz gniew i nieustępliwość w sporach rodzinnych i z sąsiadami. Obyśmy chcieli i umieli budować życie na fundamencie przykazania miłości bliźniego, przykazania, które sam Pan Jezus uznał za najważniejsze. Amen.